Witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Czarny Pan, a to jest kolejny odcinek z serii, w której wbijam na wasze gospodarstwa. Oceniam je, ale przede wszystkim pokazuję. Dzisiaj pobijamy kolejny rekord, dlatego że jestem na gospodarstwie, które było budowane ponad dwieście trzydzieści godzin. Jest to wynik niewiele lepszy, niewiele większy od tego, co pokazywałem wam niedawno. Natomiast fakty są takie, że tutaj autor tego gospodarstwa grał sobie ponad dwieście trzydzieści godzin. Co tutaj mamy? Jak to wygląda? Postaram się wam oczywiście tu pokazać. Jesteśmy na mapie Dunalka i od razu zaznaczę, że ja na tej mapie nie grałem nigdy wcześniej, więc nie znam jej za dobrze. Oczywiście przed nagraniem tego odcinka troszkę sobie popatrzyłem, potestowałem różne rzeczy, ale weźcie pod uwagę proszę fakt, że nie jestem tutaj specjalistą w tej mapie i może się okazać, że drobne błędy zostaną popełnione. Gdyby tak było, proszę poprawcie mnie w komentarzach. W każdym razie, moi drodzy, dzisiaj pokażę wam dwa gospodarstwa, dlatego że jesteśmy teraz na gospodarstwie tutaj na mapce Dunalka, ale pod koniec tego odcinka pokażę wam jeszcze jedno gospodarstwo, także oglądajcie do końca, dlatego że dzisiaj w tym odcinku będą aż dwie farmy zaprezentowane. Już na pierwszy rzut oka możemy zauważyć, że tutaj mamy tak naprawdę dwa gigantyczne pola. Mapa wygląda właśnie w ten sposób, pól jest całkiem dużo, pola są zróżnicowane, no i mamy oczywiście pola, które moim zdaniem powstały właśnie z połączenia innych poletek. Tak właśnie to tu wygląda. No i jak widzicie, mamy dwa pola gigantyczne, na które, na których obecnie rośnie sobie soja. Tak to wygląda z lotu ptaka. Oczywiście część budynków jest tutaj postawiona przez twórcę, część budynków jest już, można powiedzieć, wbudowana w mapę. Taki klimat troszkę No Man's Land mi się tu udzielił, dlatego że wygląda to bardzo, bardzo podobnie z tą różnicą, że mamy troszkę więcej budynków, jakichś dróg i tak dalej. Natomiast mimo wszystko prezentuje się to z lotu ptaka, uważam, naprawdę imponująco. Autor, autor tego gospodarstwa to jest Kurde Mati, także zapraszamy ewentualnie do jakiegoś kontaktu tutaj do nas na Discordzie. No a ja przechodzę już płynnie do prezentacji właśnie chociażby tej fabryki, w której obraca się lodzik. O, to tu się obraca, moi drodzy, na górze. Co prawda akurat ten mod jest zrobiony... O, wleciałem do moda, zobaczcie, to wygląda tak, że no nie, nie idealnie się to zeszło, ale oczywiście tego nie będę się czepiał. Przejdźmy w takim razie do prezentacji maszyn, jakie tutaj mamy. Lizard Motors, to tego moda to na pewno kojarzycie już z mojego odcinka, ale jest uświniony, widać, że tu było jeżdżone po offroadzie. Oprócz tego mamy bardzo dużo maszyn marki John Deere, z tyłu wóz przeładunkowy całkiem duży, są też Fendy, jak widzicie mamy też case'y i inne, inne maszyny New Hollandy. To gospodarstwo jest całkiem spore, mamy naprawdę duży, duży Mm, rozstrzał tych wszystkich maszyn. Maszyny są ogromne, niektóre są czyste, niektóre są brudne. Widać, że tutaj było pracowane naprawdę fajnie. Mnóstwo tych wszystkich maszyn jest również z modów. Mamy na przykład ciągnik, to jest ciągnik rolniczy marki M A N. Em, jakbyście pytali, to M A N również produkuje ciągniki rolnicze. Są to oczywiście ciągniki siodłowe, ale rejestrowane jako ciągnik rolniczy. AgroTrack się to nazywa. sto dwadzieścia trzy tysiące litrów, jak widzicie, załadowane tutaj na tą przyczepkę. Właściwie zespół przyczepek, naczepek dokładnie, naczepa dokładnie. Żebyście się tu do mnie teraz nie przyczepiali, to jest naczepa. John Deere kolejne, które zebrały kukurydzę. E, zobaczmy sobie, w którym miejscu. O, na przykład tutaj pole numer trzydzieści siedem trzydzieści osiem, tu jest kukurydza, tutaj również sobie rośnie, także naprawdę widzę, że ten areał jest bardzo, bardzo duży. Mamy kolejnego mana, ten man wygląda troszkę inaczej, aż wiecie co, aż, aż się nim, aż się nim przejadę, dlatego że ten man pięcioosiowy wygląda dość specyficznie, popatrzcie, on ma tutaj dwie skrętne osie, tak ciekawie to wygląda, powiem wam, naprawdę fajnie, sympatycznie. Aczkolwiek powiem wam, że też jak ja widzę, jak ta środkowa oś musi harować po ziemi wręcz, to jest to dla mnie aż takie, aż bolesne. Po prostu, jak to, jak to, jak to aż musi tak strasznie harować. Ciekawe, czy ja jestem w stanie to tak po prostu sobie odpiąć. Zobaczmy, co ja tu jestem w stanie odpiąć. Okej, czyli to jest po prostu cały taki zestaw. Ta, ta oś w środku, przyznam szczerze, nie wiem, dlaczego w tym miejscu jest umiejscowiona. Mówię oczywiście o tym konkretnym pojeździe, dlatego że ona nie jest skrętna i jednak bardzo, bardzo musi się po tym asfalcie ślizgać. Ale widocznie tak miało być. Ja się na budowie tego typu maszyn nie znam. Tu mamy kolejnego John Deere, jak widzicie, ze zbiornikami z przodu. Następnie mamy kolejnego Mana w jeszcze innej wersji. Mamy tu naprawdę bardzo dużo modów. Zobaczcie, ten man ma na przykład podnoszoną oś, aż jestem sobie, aż jestem bardzo ciekawy, jak mógłbym tutaj tą oś sobie ogarnąć. Czekajcie, sprawdźmy to. Ok, tu mogę przód, tył sobie zrobić. Czekajcie, muszę się jakoś tu dowiedzieć. Może się uda jakoś, wiecie co? Tak, chyba że ta oś nie jest w ogóle opuszczana, aż sobie zobaczę w takim razie, bo akurat widzę przełącz tryb sterowania, ok, kontrol Y, teraz opuszczamy oś. Dobrze, jest oczywiście taka możliwość, ja tego moda widzę pierwszy raz w życiu, więc oczywiście też musicie mnie zrozumieć i wybaczyć. Wbijam na obce gospodarstwa, więc no zdarza się sytuacja taka, że wiele rzeczy może mnie zaskoczyć, bo tutaj mam przynajmniej kilkadziesiąt modów, których po prostu nigdy wcześniej nie widziałem. Natomiast ta ciężarówka bardzo mi się podoba. Kolejne kombajny, które tutaj możecie zauważyć, mnóstwo sprzętu rolniczego, jak widzicie, jest to farma, na której naprawdę wiele rzeczy się działo. Trzeba to oddać, trzeba to przyznać. Idźmy sobie dalej. Mamy również kombajn, na przykład tutaj do zbioru bawełny. Bardzo duży, bardzo szeroki kombajn z wielką przystawką. Pokazywałem wam to oczywiście. T L X i to jest, moi drodzy, tyle. Tyle, moi drodzy, z tych wszystkich maszyn. Tu jeszcze, jeszcze nie wiem dlaczego, ale nie widziałem, nie widziałem tego. Dlaczego ten klas mi się nie pojawił? Dziwne. Przecież on też sobie tutaj może zbierać.
No nie wiem, w każdym razie oczywiście tych maszyn tutaj jest bardzo dużo, chyba że to jeszcze nie, no to już było, to już było. Gospodarstwo jest gigantyczne, gospodarstwo mi się bardzo podoba. Zobaczmy teraz, jak to wygląda z innej perspektywy, mianowicie mamy tutaj zwierzęta, tych zwierząt jest całkiem dużo, zwierzęta są nakarmione. Gdy dostałem tego save'a, ja sobie przewinąłem o jeden dzień do przodu, więc tego T M R-u było troszkę więcej, podobnie kury również były zadbane mniej więcej do czterdziestu procent, więc oczywiście wszystko tu jest pod kontrolą, wszystko jest ok. Jeśli chodzi o fabryki, bo myślę, że to jest coś, co bardzo byście chcieli zobaczyć, mamy tutaj kilka fabryk z modów, między innymi mamy łańcuchy produkcji, które właśnie pozwalają zrobić takie fajne lukrowane pączki. Oprócz tego możemy sobie robić lody, również bardzo sympatyczna produkcja i wiele innych fajnych rzeczy. Także moim zdaniem tutaj też twórca tego gospodarstwa naprawdę mógł się bawić po prostu, po prostu świetnie. Zobaczcie też, że te fabryki są troszeczkę modyfikowane. Bardzo dużo różnych ciekawych rzeczy tutaj mamy. No i oczywiście mamy też coś takiego jak T M R Mixing Station, czyli coś takiego, dzięki czemu automatycznie będzie się nam robić po prostu T M R. To też taka ciekawostka, widzę, że tutaj nawet możemy sobie przyjechać i do tego T L X-a sobie podpiąć to, co tutaj mamy. Zobaczcie, jest całkiem sporo bel, może troszkę zwolnię prędkość biegania, bo chyba troszkę za szybko biegam. A, dobra, trudno, pal licho. E, mamy troszkę bel, mamy troszkę innych rzeczy. Oczywiście, co mnie tak troszkę zaskoczyło, to na przykład tutaj obornik, bardzo fajnie to wygląda. Tu mamy mnóstwo na przykład, em, kolejnych fajnych maszyn do obsługi, <laughs> można powiedzieć, zwierząt. Mamy beli, całkiem sporo, w czarnym kolorze. Mamy wszystko bardzo ładnie poukładane. Trzeba to przyznać, że na tym gospodarstwie jest porządek, jest to przemyślane, to nie jest zrobione, wiecie, a to se postawię tu, tamto se postawię tam i jakoś to będzie. To wszystko ma swoje miejsce. Chodźcie, pokażę wam to z góry, dlatego że myślę, czekajcie, ja chcę wam to z góry pokazać. Dlaczego ja nie mogę teraz się tutaj wybić do góry? Nie wiem. Dziwna sprawa. O, teraz mogę. Zbagował mi się modzik, ale to nic. Gospodarstwo generalnie jest bardzo duże. Jest ono tak naprawdę... To jest pierwsze gospodarstwo, które nie jest w jednym miejscu. Zobaczcie, jak porównamy sobie z tym, co było wcześniej, w poprzednich odcinkach, to pamiętacie, że te gospodarstwa wszystkie tak naprawdę były w jednym miejscu, były one małe, można powiedzieć ciasne, natomiast to gospodarstwo jest zupełnie inne. Tutaj mamy na przykład taki, powiedzmy, headquarters, czyli taką siedzibę, można powiedzieć. Jak widzicie, mamy całkiem sporo różnych maszyn, na przykład poukładanych wzdłuż żywopłotu, ale już na przykład jak przejdziemy sobie tutaj dalej, zobaczcie, tam była pierwsza część gospodarstwa, tutaj mamy dochód pasywny w postaci na przykład em, o, paneli fotowoltaicznych, a druga część tego gospodarstwa jest na przykład z tej strony pola i mamy tutaj piękny magazyn na belę.
Mamy ten właśnie T M R Mixing Station, mamy tutaj na przykład kury, więc mają blisko. Zobaczcie, tutaj mamy stertę obornika, mamy bele, jedne bele, drugie bele, trzecie bele, czwarte, tu są piąte, tu mamy znowu jajka. Naprawdę wygląda to bardzo dobrze. Widać, że było tu grane. Widać, że naprawdę twórca poświęcił mnóstwo uwagi, żeby to też zrobić. Mamy gigantyczną, e, przyczepę, dzięki której, beczkę właściwie, dzięki której możemy sobie rozwozić po polu na przykład gnojowice, której jak widzicie tutaj może być bardzo, bardzo dużo. Obok mamy tartak, ale to jest akurat budo-, budynek, który z tego co wiem jest postawiony już tutaj oryginalnie na mapie. Oczywiście gigantyczna obora, także wszystko wygląda właśnie w ten sposób. No moim zdaniem jest to naprawdę bardzo imponujące gospodarstwo, które powstało tutaj poprzez budowanie dwieście trzydzieści godzin tego wszystkiego. Naprawdę wygląda to imponująco moim zdaniem, mimo tego, że mapa sama w sobie jest względnie pusta. Jeszcze przelecimy się troszkę tutaj dalej, dlatego że budynków postawionych jest naprawdę dużo i gospodarstwo jest zrobione z rozmysłem. Przynajmniej takie jest moje zdanie. Mam nadzieję, że Wam się również podoba. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie na ten temat. Gospodarstwo jest zrobione tematycznie, mamy fabryki w jednym miejscu, mamy, można powiedzieć, magazyn wszystkich rzeczy w drugim, no i oczywiście mamy też miejsce na zwierzęta w trzecim. Jeśli chodzi o pola, które tutaj były, no to zobaczcie sobie też, jest tego naprawdę dużo, także można się świetnie bawić na takiej przestrzeni. Na koniec pokażę Wam jeszcze statystyki tego gospodarstwa, ponieważ moim zdaniem również zasługują one na uwagę. Przede wszystkim zużycie nawozu dużo większe niż w poprzednich gospodarstwach, które Wam pokazywałem i to już mamy, moi drodzy, zapełniony basen olimpijski, bo basen olimpijski ma trzy i pół miliona litrów, jeżeli dobrze pamiętam pojemności, a tu mamy trzy miliony osiemset tysięcy litrów, więc cały basen olimpijski został, można powiedzieć, zanawozowany. Oczywiście dwieście trzydzieści jeden godzin gry, bardzo, bardzo dużo. Wszelkiego rodzaju statystyki macie tutaj, więc jeżeli chcecie je lepiej zobaczyć, to zatrzymajcie ten materiał, a ja zapraszam Was już na drugie gospodarstwo. Tym razem zapraszam Was na mapkę, którą na pewno znacie oglądając moje filmy, dlatego że jesteśmy na gospodarstwie widza na mapie No Man's Land. Autorem gospodarstwa jest pan Problem. No i moi drodzy, zobaczmy, co tutaj jest ciekawego. Gospodarstwo jest dużo mniejsze, ale też mniej czasu zostało poświęcone na jego zbudowanie. Jak pewnie pamiętacie moją serię od zera, to właśnie w tym miejscu zrobiłem sobie moje pierwsze pole. Wyglądało ono co prawda zupełnie inaczej, ale tutaj właśnie to pole było. Mapka No Man's Land, dla tych, którzy nie wiedzą co to jest, to jest oczywiście mapka, na której nie ma praktycznie nic i wszystko możemy wybudować sobie samodzielnie. Bardzo fajny silos na kiszonkę, bardzo ładny również tematyczny budynek pasujący do tej mapy. No i jak widzicie, gospodarstwo, które nie jest zbyt duże, ale na pewno troszkę maszyn już na nim jesteśmy w stanie znaleźć. No to zobaczmy w takim razie, co my tutaj mamy, jeśli chodzi o maszyny. Maszyna do nawożenia, różowa walterka. Jakby ktoś pisał, czy mamy różowych graczy, tak, mamy, mamy różową waltrę tutaj. Mamy Klasatoriona, dzięki któremu możemy właśnie tutaj ogarnąć sobie Przerzucanie różnych rzeczy, na przykład tej sieczki, Krone Big M, Big M, John Deere, kolejny John Deere, Fast Track, Man T G X, Grimme do wykopków, inny do wykopków. Jeszcze tutaj mamy, moi drodzy, Lizard Pickupa. Jak widzicie, może przewozić dodatek do kiszonki. Jeśli dobrze pamiętam, to jest Bonsilage. No i mamy naszego Poloneza, moi drodzy. Nie, no to jak mamy Poloneza, to ja się nim jadę przejechać w takim razie. Jadę się przejechać tym Polonezem, kurde. Mamy Poloneza, moi drodzy, na No Man's Land, to trzeba się w takim razie przejechać tutaj. Zwiedzimy sobie dzisiaj gospodarstwo Polonezem. Dobrze. Chodźmy w takim razie. Chodźmy w takim razie zobaczyć, co tu jest. Domek postawiony w fajnym miejscu, natomiast Polonez jest takim samochodem, że jeździ się nim jednak stosunkowo ciężko, ponieważ dość łatwo można zaliczyć nim dachowanie. Ja znam tego moda, powiem wam, i to jest jeden z bardziej szalonych modów do farminga, ponieważ naprawdę dachowanie Polonezem w tej grze nigdy nie było jeszcze takie proste. Albo dachowanie, albo bokowanie, nie wiem jak to nazwać, natomiast na tych łysych oponach wcale się nie dziwię, że różne cuda mogą się tu wydarzyć. Dobra, idę w takim razie tego Poloneza postawić z powrotem na koła. Okej. Okay. Zawieszenie ma nawet fajne. Natomiast jak widzicie, mamy tutaj bardzo dużo przyczepek, bardzo dużo maszyn, gospodarstwo jest mocno rozbudowane, zaraz wam pokażę jego statystyki, mocno rozbudowane jeśli chodzi o ilość maszyn, dlatego że biorąc pod uwagę tryb single player, to naprawdę tych maszyn tu jest bardzo dużo, ale zdecydowałem, że ja po prostu muszę zaliczyć jeszcze jedno dachowanie tym Polonezem, ponieważ ten modzik jest tak szalony, że zobaczcie, co się dzieje, gdy wchodzicie mocno w zakręt, ten Polonez po prostu zaczyna sympatycznie sobie dachować, więc ja go tutaj zostawiam, niech sobie leży, albo najlepiej no, wyrzucę go gdzieś, bo kurde, to jest, to jest niestety samochód, którym ciężko, ciężko tutaj co nieco sobie zrobić, ale to nic, pokazałem wam oczywiście samochody, które mamy. Chodźcie, zobaczmy jeszcze, czy coś ciekawego tu się znajduje. Mamy jeszcze, jak widzicie, kilka dodatkowych maszyn. To już widzieliście. Jeśli chodzi o to, czy te maszyny są kupione, czy są one wypożyczone, to zobaczmy. Widzę, że wszystkie maszyny są kupione. No to w takim razie chodźcie, zobaczmy na statystyki, dlatego że mam podejrzenie, że troszkę pieniędzy było tutaj dodanych. Oczywiście ja nie oceniam, jeżeli ktoś lubi się w ten sposób bawić, ja nie mam z tym żadnego problemu i sam czasem dodaję sobie pieniądze tylko po to, żeby coś na przykład przetestować, więc to nie jest żaden problem, ale warto zwrócić uwagę na ten fakt. Grane tutaj było siedem godzin, więc nie aż tyle. Statystyki macie tak jak w tym miejscu, widać, że część prac była wykonywana, część niekoniecznie. Zobaczmy w takim razie na statystyki pieniędzy, dlatego że jestem bardzo ciekawy, co tutaj się wydarzyło w ostatnim czasie. Na przykład przychód ze zbiorów wygląda tak i tak, natomiast no siłą rzeczy moim zdaniem nie ma szans, żeby zbudować takie gospodarstwo w siedem godzin bez dodawania sobie pieniędzy albo korzystania z jakichś haków. Oczywiście jeżeli tak było, to bardzo szanuję, ale to jest tylko moje prywatne zdanie. Gospodarstwo tak czy inaczej wygląda, uważam, bardzo ładnie.
Na No Man's Land można się świetnie bawić, wszystko jest poukładane, wszystko wygląda tutaj naprawdę sympatycznie. Nie ma zwierząt, nie ma fabryk, jeśli dobrze widzę, nie ma łańcuchów produkcji. Ze zwierząt mamy tylko i wyłącznie kury, które akurat głodują, więc tak to się tutaj prezentuje na mapce. Oceniajcie proszę je wy. Ja nie oceniam gospodarstwa, ja tylko pokazuję fakty, pokazuję to, co zauważyłem. Od ocenienia jesteście wy. Natomiast cóż, ja bardzo lubię, jeżeli podsyłacie mi swoje farmy, dlatego że wtedy widzę, jak się bawicie. Każda farma jest inna i nie ma znaczenia, czy grasz tutaj sto, dwieście godzin, a czy może nawet trzy i dodałeś sobie pieniędzy. Dla mnie każde gospodarstwo jest ładne. Cieszę się, że mi je podesłałeś. Tutaj, jak widzicie, mamy również zachwaszczone pole, więc jeżeli byście chcieli zobaczyć, jak wygląda pole pełne chwastów, to właśnie przechodzimy sobie właśnie po takim polu. Moim zdaniem super, dziękuję bardzo za podesłanie wszystkich gospodarstw. Jeżeli chcecie podsyłać kolejne, to wypełnijcie formularz, który oczywiście znajduje się w opisie. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych filmach, tak z tej serii, jak i niekoniecznie. Cześć!